Kanał Lotniczy. Odlotowa telewizja.
Tak naprawdę jest to samolot bojowy, samolot myśliwski przeznaczony do przechwytywania celów powietrznych, do niszczenia celów powietrznych. I samolot bojowy, który głównym zadaniem jest tutaj w trakcie pokoju, yy, oprócz szkolenia oczywiście kolejnych pilotów, yy, utrzymanie dyżurów bojowych.
Chciałem polatać nad lotniskiem dwudziestej trzeciej bazy, wtedy jeszcze pierwszej eskadry i pierwszego pułku lotnictwa myśliwskiego. Z racji tego, że się tam wychowałem, było to moje marzenie, żeby tam polatać. Chciałem latać akrobację. Jeżeli, gdy już udało mi się polatać akrobację samodzielną, pomyślałem, dlaczego by nie zrobić tego z samolotem bojowym.
Pomysł urodził się około sześciu lat temu. Wspólnie siedzieliśmy z Arturem Kałko, z Arturem Kielakiem, z Adrianem Rojkiem w gabinecie i stwierdziliśmy, że coś byśmy kiedyś być może wspólnego zrobili razem, bo rozmawialiśmy o swoich samolotach i stwierdziliśmy, że jest to możliwe. Są bardzo różne samoloty, różnią się praktycznie wszystkim, jednakże jest wspólne okienko, gdzie mogą się te samoloty spotkać i coś wspólnego pokazać. Na tym nam bardzo zależało, żeby pokazać właśnie starcie dwóch granicznych parametrów samolotów. Naszego, który lata bardzo wolno, ciężkiego samolotu, z samolotem lekkim, silnym, najsilniejszym w Europie, jeżeli nawet nie na świecie, akrobacyjnym samolotem Artura Kielaka. I znaleźć te wspólne, wspólne miejsce na niebie, gdzie możemy razem wspólnie coś, coś pokazać, razem polecieć, razem zrobić coś, co komuś się być może spodoba.
Co jest dla nas najważniejsze, tak? Łączymy lotnictwo cywilne z, z lotnictwem wojskowym. Lotnictwo nie wyróżnia, czy, nie wyróżnia, czy ktoś jest wojskowym, czy, czy cywilem, tak? Powietrze jest takie samo dla każdego. Chcemy pokazać historię polskich skrzydeł, przede wszystkim tradycję dywizjonu trzysta trzy, który spadkobiercą jest dwudziesta trzecia baza, pierwsza eskadra i pierwszy pułk lotnictwa myśliwskiego z Mińska Mazowieckiego. Ja poprzez latanie i reprezentowanie Polski zawsze, zawsze o tym marzyłem, żeby móc reprezentować orzełka i polską flagę na mistrzostwach świata, więc przede wszystkim pokazanie ludziom, że i całemu światu tak naprawdę, bo robimy to jako pierwsi na świecie, że tu jest Polska, jesteśmy twardo ugruntowani w lotnictwie, mamy piękne tradycje lotnicze tak naprawdę, ale chodzi o to, żeby ludzie na całym świecie wiedzieli, że jesteśmy gotowi, że Polska jest przygotowana, że mamy wspaniałych pilotów, którzy potrafią robić różne rzeczy, potrafią pokazać samolot w pięknym pilotażu bojowym, ale są też zawodnicy dobrzy w Polsce, mam nadzieję, że dobrze reprezentuje Polskę.
Więc no, głównym przesłaniem jest, jest po prostu promocja polskiego lotnictwa. To jest niesamowity widok, szczególnie dla mnie, no, zobaczyć wreszcie miga z takiej odległości z bliska, o czym zawsze marzyłem.
To jest nie, nie, niespotykane połączenie dwóch tak różnych samolotów.
Staram się latać bardzo dynamicznie, Piotr też lata dynamicznie, ale na samolocie bojowym, więc, więc trzeba było te dwa charaktery zgrać i zrobić to bezpiecznie, tak, dla nas obydwu. To wszystko z daleka wygląda na bardzo spokojnie, ale tam w powietrzu my bardzo dużo pracujemy. Ja nad precyzją, a on bardzo mocno pracuje sterami, żeby, żeby utrzymać bezpieczną odległość ode mnie.
Zrobiliśmy to pierwszy raz w tym roku i do końca nie wiedzieliśmy jeszcze, oprócz tego już sporych, długich na pewno rozważań teoretycznych, nie wiedzieliśmy do końca, na ile to, co wymyśliliśmy, się sprawdzi w powietrzu, bo tak naprawdę dziewięćdziesiąt do osiemdziesięciu procent przygotowania tego lotu, który robimy wspólnie z Arturem, to jest na ziemi. Udało się po, po, po sześciu latach, ale wykonać taki wspólny lot, że okazuje się, że jesteśmy pierwsi. A jeszcze na domiar tego to, na czym nam bardzo zależało właśnie, czyli te, to malowanie dla Artura po to, żeby podkreślić jednak te, te nasz związek, nasze koneksje właśnie z eskadrą kościuszkowską.
Kanał Lotniczy. Odlotowa telewizja.